Na program zaprosił jego sponsor, właściciel sklepu Pepco z artykułami do domu.
Nowa Zelandia oczami architektów. Budynki reprezentujące odmienne style i regiony. Willowy kompleks nad górskim jeziorem. Domy w wielkim mieście. Różnorodne interpretacje maoryskich tradycji, a także rezydencja z XIX wieku. Projekty marzeń. Nowa Zelandia. Sobota 21. W Canal+ Domo lub w serwisie Canal Plus.
Cześć.
Siema.
Co? Jemy?
Twoje wnętrze to nie tylko przestrzeń, to wspólne chwile. Okna i rolety Fakro.
Zjadłbym coś.
Ja jestem full.
You've got that look that I never can describe.
Dasz gryza?
Przecież nie chciałaś.
No ale dasz gryza.
Skąd my to znamy? Na szczęście w Stop Cafe możesz wybrać dwa hot dogi i napój za jedyne 15,99 z kuponem w aplikacji Orlen Vitay.
Masz. Wziąłem dwa w zestawie.
Z belgijskim. A twój?
Barbecue śliwka.
Dasz gryza? Też łuka.
Orlen. Stop Cafe.
Melduję, że cel uciął sobie komara.
Gotowi na ucztę? Atakujemy z zimną krwią.
Uwaga! Zbliżamy się do...
O nie!
Bros!
Skuteczna ochrona przed komarami. Bros. Czuwa i chroni.
Żywiec Zdrój Mocny Gaz przedstawia.
Ale upał.
Może chcesz jakiś słodki napój?
Co ty wiesz o orzeźwieniu?
Już tylko
Spróbuj Żywiec Zdrój Mocny Gaz. Moc orzeźwienia, zero słodzenia.
Problemy z krążeniem żylnym nóg? Niezależnie od stopnia zaawansowania, weź Diosminex Max. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Diosminex Max.
Orzeźwiająco nowy smak w nowych butelkach.
Ten dla Joli, bo kocha wszystko, co puszyste. Ten dla Maxia, bo lubi plasterki. Z czosnkiem dla taty, bo wtedy Uciekają wampiry. A ten dla mnie i dla mamy, bo mówi o mnie ziółko.
Teraz zawołaj ich na
Śniadanie!
Twój smak? A skąd
Skąd to wszystko?
No bo skąd? A jaki jest twój smak?
Życie to nie bajka, ale lody Marletto tak. Rozsmakuj się w bajecznych lodach Marletto Fairy Tale. Kuszący karmel, chrupiący popcorn i belgijska czekolada. Spróbuj wszystkich smaków Marletto Fairy Tale. Marletto, zbyt dobre, ale prawdziwe.
Nowość! Lindols Protein Skyr. Dobry ruch dla Ciebie. Z solidną porcją białka. Intensywnie dobry. Lindols. Born in Sweden.
Zapraszam koleżanki na coś słodkiego, a wisienką na torcie są truskawki.
Jak pragnę lata, to jest plan, bo teraz wielkie przeboje cenowe Auchan. Soczyste truskawki 20% taniej przy zakupie dwóch opakowań i torcik wedlowski w super cenie. Auchan, co zaplanuje, tu kupuje.
Masz swoją firmę? Oszczędzaj i kontroluj koszty z Play.
Przenieś firmę do Play i wybierz najtaniej dla firm. Abonament bez limitów, a w nim rozmowy, SMS i internet 5G bez limitu tylko za 50 zł netto miesięcznie po rabatach przez całą umowę, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Zimno. Gorąco. Klimatyzacja. I później katar, uczucie zatkania i ból głowy. Znasz to?
Weź Ibuprom Zatoki.
Ibuprom Zatoki?
Pomaga w objawach zatokowych. Ma dwie substancje. Pierwsza odtyka nos i zatoki, druga uwalnia od bólu.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
I już mi lepiej.
Masz dość podrażnień przy goleniu? Golenie miejsc intymnych jest trudne? Bez obaw. One Blade Intimate to potrójna ochrona dla Twojej skóry. Zaokrąglone krawędzie i końcówki oraz warstwa ochronna ostrza sprawiają, że golenie jest łatwe i wygodne. Przycinasz czy golisz? Możesz to zrobić w dowolnym kierunku, bez zacięć i podrażnień. Przekonaj się na własnej skórze i wybierz Philips One Blade Intimate. Innovation and you. Philips.
Zmęczony treningiem, ale masz jeszcze siłę, żeby zapłacić.
Mam mBank.
Płać pierścieniem płatniczym Mastercard stylowo i wygodnie. Otwórz promocyjne konto w mBanku z pierścieniem płatniczym.
No lecę, bo dzisiaj mam w pracy bitwę pod Grunwaldem.
Ale tak bez śniadania?
Racja. Król zawsze mówi.
Parówka z szynki na śniadanie to najważniejszy posiłek dnia! Oczywiście oprócz parówki z szynki na drugie śniadanie!
A na kolację?
I na kolację!
Parówki Krakus 100% naszej szynki. O takie parówki walczyliśmy.
Na wakacje chyba pojadę do Francji pooblegać jakieś zamki.
Tylko weź parówki, bo ślimakami się nie najesz.
Krakus. Król szynki.
Śnieżka to pewny wybór, bo remont się udał. Bo poleca ją już kilka pokoleń. A że przykład zawsze idzie z góry, to oczywiste, że polecacie ją wszystkim. Śnieżka to pewny wybór. Śnieżka. Podaj dalej.
Nowość! Nivea Soft z ochroną UV. Orzeźwiające nawilżenie teraz z SPF 15. Nivea dla skóry.
Stworzyłem cię, abyś codziennie czyścił i odświeżał naszą toaletę.
Ale Bref ma na to lepszy sposób.
Bref Power Active. Wyjątkowa świeżość przy każdym spłukaniu, aby twoja toaleta była czysta i świeża 24/7.
Muszę go mieć!
Wypróbuj Bref Power Active.
Nazywam się Agnieszka.